To wszyscy myśleli sobie, o kurczę, fest, ma jaja, chyba, chyba naprawdę taki, wiesz, odważny gość, nie? Szacun. Ale jak dojeżdżał do pierwszego O S-u, to jestem pewien, że <laughs> wszystko mu zmiękło, nie?
Ewentualnie, wiesz, teraz mamy pandemię, to może po prostu kamerka w aucie i on by pilotował zza biurka. <laughs> Najpierw Kubicę, później ciebie.
Ma takie doświadczenie, że jest w stanie dostosować się do mojego tempa i nagrać ten odcinek wcześniej. I, i tylko bym go sobie gdzieś tam puścił, odtworzył w, w interkomie. Ostatnią pętlę, znaczy na tą drugą, sobotnią pętlę nie dobraliśmy idealnie opon, ale dobraliśmy raczej lepiej niż większość z naszych konkurentów i trochę żałowaliśmy, że nie zostały odwoła- że zostały odwołane dwa z trzech odcinków i to te najdłuższe. Ale było tak dużo wypadków, że organizator postanowił w mojej ocenie odwołać na przykład ten ostatni odcinek ze względu nie na kibiców, których było rzekomo za dużo, bo faktycznie ich było dużo, ale moim zdaniem było to do zorganizowania, tylko chcieli, żeby ta lista się jeszcze nie skróciła znacząco, bo taka była szansa przed tym ostatnim O S-em, który wspinał się najwyżej, było to duże ryzyko, że jednak z, z tego O S-u nie zjedzie za dużo załóg.
Poproszę inne pytanie.
No niestety nie udało nam się tutaj wygrać.
No to jak podsumowujesz sezon? Bo jak spojrzysz na numerki, no to w zeszłym roku było drugie, teraz trzecie, w sumie regres.
Dobrze, generalnie, znaczy wiesz, no pewnie nie jestem zadowolony w stu procentach i tutaj nie będę owijał w bawełnę, ale myślę, że wielu ludzi chciałoby być <laughs> na naszym miejscu, więc tak się pocieszam. Ten sezon był, znaczy jak popatrzysz też na początek, no to, to nie najlepiej się zaczęło i Meksyk, awaria, potem na Estonii mój błąd i w zasadzie bilans po dwóch rajdach był kiepski, jak na walkę o co najmniej obronę w tej pozycji z poprzedniego roku. No ale potem się zmobilizowaliśmy i pokleiło, można powiedzieć, w większości.
No dobra, a jakiś rajd w tym roku był dla ciebie szczególnie najtrudniejszy? Największe wyzwanie?
Każdy jest wielkim wyzwaniem, dlatego że każdy jest, każdy niesie za sobą nowe trudności. W zasadzie od samego początku Meksyk, gdzie no wiadomo, zawsze jesteśmy dobrze przygotowani, ale, ale mieliśmy tam naprawdę szansę na walkę o zwycięstwo, ale Nie było nam dane od samego początku i wiesz, nie można powiedzieć, że, że była przyjemność z jazdy, no bo nie jest to przyjemność, kiedy od pierwszego kilometra, w zasadzie już odcinka dojazdowego, wiesz, że auto przerywa i nie jesteś w stanie nim walczyć.
Mhm.
Nadzieja cały czas to serwis, że uda się to auto usprawnić. No i wyjazd z serwisu i znowu nie. No to na pewno, na pewno to utrudnia. No, no i w zasadzie na każdym rajdzie e, zawsze się znajdą jakieś trudności. Natomiast e, wiesz, Estonia sprawiała dużo przyjemności z jazdy e, i nie tylko satysfakcji z osiąganych czasów, ale też e, to jest kwintesencja rajdów, wiesz. E, po pierwsze luźna nawierzchnia, a po drugie bardzo duże prędkości i to po zakrętach wbrew pozorom, a nie, że same proste. Także, także sporo też fajnych wspomnień z tego sezonu.
A właśnie, mm, no bo wiadomo, że programy przed sezonem były planowane pod kątem normalnego sezonu, a później pojawiła się pandemia i trzeba było improwizować. Ale z perspektywy czasu nie żałujesz tego, że nie pojechałeś Monte Carlo, Monte Carlo i Szwecji?
I tak się zmienił regulamin w trakcie. Nie mogliśmy wystartować w siedmiu rundach, a tylko w pięciu maksymalnie, bo został zmieniony przez promotora, przez F I A ten, ten regulamin. Więc chyba nie żałuję. Nie, to są jakieś decyzje, których nie cofniemy i nie są zależne. No, wszyscy byliśmy w tej samej sytuacji, że jeszcze w styczniu nikt nie wiedział o tym, że dotknie nas w taki sposób pandemia. Większość z nas nie wiedziała, że dotknie nas w ogóle.
Mhm.
Więc, więc nie, nie, nie żałuję. Tego nie żałuję. Na pewno są sytuacje, które gdzieś tam chodzą mi po głowie, jak ta Estonia. Czy dobrze zrobiłem wtedy na tym ostatnim, przed tym ostatnim odcinku i nawet chyba trochę za często o tym rozmawiamy z Maćkiem.
<laughs> No dobra, a od naszej rozmowy, jak dobrze liczę, był tylko jeden rajd, Monza. Jak oceniasz właśnie Monzę, która była dosyć nietypowa jak na Mistrzostwa Świata?
<laughs> No. No uśmiecham się, bo e, chyba nikt się nie spodziewał, że będzie taka nietypowa i taka trudna i tak zróżnicowana. Pogoda też pokazała to, bo wiesz, zawsze ulewne deszcze, już w dzisiejszej, w dzisiejszych czasach wiedzieliśmy już dużo wcześniej o tym, że tak będzie, że będą ulewne deszcze. Tak samo jak Katalonia w, w ubiegłym roku, też, też spadło mnóstwo litrów w krótkim czasie na metr kwadratowy i, i to spowodowało, że, że drogi się bardzo rozkopały. I tak samo było właśnie na Monzie. Ona byłaby łatwiejsza, gdyby nie te ulewne deszcze padające przez wiele dni.
Myślę, że ekstremalna sytuacja dla organizatora również, bo się nie przygotował, że się tam te drogi, te łączniki po parkach się tak rozkopią i że wiesz, że ta woda tak wypłucze tych kamieni, tych, te kolejny i tych korzeni mnóstwo. No a, a tor, tor wiadomo, no tor jakoś ma, bardzo skomplikowany nie jest, usłany szykanami z dużych prędkości, też po zmroku, więc trudno je dopatrzeć. Zmieniająca się tam przyczepność, bo ten tor już nie jest nowy, a sobota w Alpach, więc bardzo wymagające odcinki, a jeszcze oprócz tego też na różnych poziomach różna przyczepność, no bo w górnych partiach ten slash i, i bardzo ślisko, chlapa, bez, na oponach bez kolców, na osiemnastkach, szeroka opona, więc w zasadzie taki aquaplaning permanentny. No tak, <laughs> chyba najtrudniejszy rajd i myślę, że Monte Carlo, wiele, wiele rajdów, wiele edycji Monte Carlo było łatwiejsze. Tak całkiem obiektywnie patrząc, i na, bo ja nie startowałem w Monte Carlo, byłem na zapoznaniu, ale, ale oglądałem wielokrotnie, a myślę, że też zawodnicy, którzy startowali w tym i w tym rajdzie, no, mówili jednoznacznie, że, że ta runda przerosła chyba wielu, wielu, nie tylko organizatorów, ale oczekiwanie, jeśli chodzi o poziom trudności.
A właśnie jak ten tor, bo przed rajdem widziałem wywiad, którego udzieliłeś dla konkurencyjnego portalu, trochę nawet porównując temat do pizzy z ananasem, która jest czystą herezją i bluźnierstwem. Właśnie jak wyszedł ten tor w odczuciu, w twoim odczuciu, no, dla rajdowca z krwi i kości?
Takie dopasowanie się do sytuacji. Wiesz co, nie, trudno marudzić na sam koniec sezonu, bo dobrze, że się w ogóle ten rajd odbył. Na pewno wyzwanie. No, my jesteśmy kierowcami rajdowymi, załogami rajdowymi, którzy musimy się dopasować do trudnych sytuacji. To jest chyba nasza domena. To, że akurat mieliśmy się dopasować bardziej do z takiego wyścigowego stylu jazdy, też jest okej. Takie też są czasy, że jeździ się bardziej właśnie wyścigowo i trzeba się umieć odnaleźć w takiej sytuacji. Oczywiście z wyścigami to ten rajd, akurat w tej, ta edycja ze względu na warunki nie miała za dużo wspólnego, bo te łączniki szutrowe, tak jak mówię, były bardzo rozkopane i ta, te, ten, ta maź roz, rozjeżdżała po, po, całych, po całej trasie w zasadzie, a zwłaszcza wtedy, kiedy przestawał padać deszcz, deszcz paradoksalnie, bo wtedy się robi bardziej ślisko. To pokazało, że wiesz, że, że, że to z torem nie ma za dużo wspólnego. A poszczególne nawet załogi miały inną nawierzchnię niż pierwsze, kolejne załogi miały inną nawierzchnię. Takie też są rajdy, tak samo góry pokazały, że ta sobota, że wiesz, że jedni mieli bardziej ślisko, drudzy mniej ślisko.
I to bardzo duża różnica była. Oczywiście dla kibica tylko wprawnego było to gdzieś tam dostrzegane, możliwe do dostrzeżenia w relacjach, ale, ale nie da się wszystkiego zobaczyć wtedy, kiedy jesteś na trasie, po prostu dostrzegasz to tak namacalnie i nawet członkowie, poszczególni członkowie zespołu też, też im trudno było ocenić, jak trudno tam jest i jak to się wszystko zmienia i dlaczego na przykład wygrywasz odcinek, a za chwilę, nie wiem, jesteś daleko poza piątką. Nie?
A obawy odnośnie natury tego rajdu to bardziej tyczyły się stereotypu, że tor to tor i rzekomo po torze jeździ się prosto, czy bardziej yy, kręciołkowatej charakterystyki odcinków?
Wiesz co, ja nie miałem obaw przed tym rajdem. W zasadzie przed żadnym nie mam jakichś obaw, no chyba że miałyby one wynikać, nie wiem.
Ale wiesz, nie mówię o obawach stricte sportowych,
Okej, obawy miałem przed rajdem Turcji, yy, gdzie faktycznie nie jechaliśmy tam w jakiejś yy, bardzo, yy, bardzo dobrej kondycji. Nie jechaliśmy tam, bo po wypadku jeszcze nie było najlepiej, ale i tak, i tu miałem, i tu mo- można powiedzieć, że miałem obawy, jak się spisze, jak się my spiszemy jako załoga, czy, czy wszystko będzie funkcjonować ok, ale nie, nie miałem raczej, przed Monzą nie miałem obaw. Po prostu zastanawiałem się, co nas tam czeka, ale to myślę, że nie tylko ja, nie?
ale właśnie o to, o to podejście do tego, co będzie mi chodziło, bo domyślam się, że obaw o swoją formę raczej nie miałeś. Właśnie jak ty się zapatrywałeś na same T O S-y? Bo było dużo marudzenia, że gdzie tam rajdy na torze.
Byłem, nie, byłem głodny jazdy, więc raczej, raczej sprawiają mi przyjemność. Jazda w, na rajdach sprawia mi <laughs> przyjemność i nie jadę tam za karę, ale to było, to było wielkie wyzwanie, wielka niewiadoma dla wszystkich i, i myślę, że ja się w takich trudnych warunkach lubię odnajdywać. Zrobiliśmy dobre testy. Bardziej, bardziej jednak było dla mnie to trudne, że mogliśmy stracić pozycję, bo, bo wiedzieliśmy, że Solberg młody będzie, Oliwier będzie stawiał wszystko na jedną kartę, jest i w innej sytuacji sponsorskiej, i w innej, jeśli chodzi o samochód, również posiada fabryczny samochód, więc no nie wszystko jest takie same w naszym aucie. To wiemy, że w Skodzie takie, taka jest polityka. I to, i to było gdzieś tam z tyłu głowy, ale zawsze jest coś, tak? Zawsze, nawet przed pierwszym rajdem, kiedy jest karta zero, tak? Wszyscy jesteśmy na zero z punktami, to zawsze jest jakaś, jakaś tam, nazwijmy to, niewiadoma, nie? Ale nie, nie nazwałbym to obawą. Myślę, że Zastanawialiśmy się nad tym, jak to zostanie rozegrane. W zasadzie i tempo nie było jakieś nadzwyczajne, takie, na jakie nas stać, ale to wynikało z wielu innych sytuacji i same, sam dobór opon nie był idealny i to trochę przekreśliło, bo trzy odcinki długie dosyć jechane na zupełnie niewłaściwych oponach i w zasadzie wiesz o tym, na co zakręt, co nawrót, to, to się zastanawiasz, dlaczego ty się nie odpychasz i ciekawy jestem, jak oni ze, za mną i przede mną się odpychają tutaj. No ale no tak, tak to już jest, nie? Jakby mamy tyle doświadczenia, że potrafimy sobie to przeliczyć nawet wiedząc i, i, i tak jak Maciek też zresztą mnie po, pocieszał, już wyjeżdżając, w zasadzie dojeżdżając do pierwszego, pierwszego odcinka, już wiedzieliśmy, że to nie była najlepsza decyzja, to, to, to Maciek zresztą całkiem słusznie to powiedział coś, co wiemy w zasadzie wszyscy, ale, ale, ale Maciek się tak bardzo rozsądkowo, zdroworozsądkowo zachował i mówi: Kajetan, teraz po prostu musimy już się trochę przemęczyć przez tą pętlę i zrobić tylko to, co potrafimy, co, co możemy. Nie jesteśmy w stanie wyżej tylko wyskoczyć i, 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 i tak też robiliśmy. Staraliśmy się po prostu zminimalizować straty.
A był fan podczas jazdy na śniegu, bo trochę chyba...
Tam nie było tak, wiesz co, tam nie było tak dużo tego śniegu, e, tam było dużo tej chlapy, które, która powodowała, że <clears throat> chlapa, jak wiecie, jest bardzo nieprzewidywalna. To jest jedna z najgorszych nawierzchni, jaka może być, e, bo ona jest taka trochę przeźroczysta, tego nie za bardzo widać. Na szerokiej oponie dostajesz sanek przy zerowych prędkościach, nie mając jeszcze kolców, które one gdzieś by się mogły tam łapać. Nie możemy nacinać tych opon według obecnych przepisów, więc nie możemy zwiększyć nacisku na jeden centymetr kwadratowy tej opony. Po prostu e, przyjemność jest bardzo niewielka. Na ostatnią pętlę, znaczy na tą drugą, sobotnią pętlę nie dobraliśmy idealnie opon, ale dobraliśmy raczej lepiej niż większość z naszych konkurentów i trochę żałowaliśmy, że nie zostały odwoła- że zostały odwołane dwa z trzech odcinków i to te najdłuższe. Ale było tak dużo wypadków, że organizator postanowił w mojej ocenie odwołać na przykład ten ostatni odcinek ze względu nie na kibiców, których było rzekomo za dużo, bo faktycznie ich było dużo, ale moim zdaniem było to do zorganizowania, tylko chcieli, żeby ta lista się jeszcze nie skróciła znacząco, bo taka była szansa przed tym ostatnim O S-em, który wspinał się najwyżej, było to duże ryzyko, że jednak z, z tego O S-u nie zjedzie za dużo załóg.
A to jeszcze mi powiedz, co sądzisz?
Kopecki wyjecha-, Kopecki wyjechał na pięciu, um, pięciu deszczówkach jako jeden z niewielu, w ogóle nie wziął opon śniegowych, a w zasadzie na każdym O S-ie, a już na pierwszym na przykład było pięćdziesiąt procent śniegu i tego slashu, tego, tej chlapy, więc myślę, że on był największym szczęściarzem tej pętli, że od, że, że, bo stracił chyba na jednym O S-ie tym krótkim w środku minutę do pierwszego, więc no nie zazdroszczę mu, ale taką decyzję podjął wyjeżdżając z serwisu.
Mhm. <laughs>
Myślę, że wszyscy jak wyjeżdżał z serwisu i patrzyli, na jakich oponach wyjedzie, wyjeżdża i jakie miał, jaką miał w bagażniku też deszczową, to wszyscy myśleli sobie, o kurczę, fest, ma jaja, chyba, chyba naprawdę taki, wiesz, odważny gość, nie? Szacun. Ale jak dojeżdżał do pierwszego O S-u, to jestem pewien, że <laughs> wszystko mu zmiękło, nie?
<laughs>
<laughs> No, no takie, tak.
Poszczęściło się chłopu na koniec fabrycznej kariery.
I to wiesz, i to gość, który jest bardzo doświadczony i w zasadzie można powiedzieć, że jest jednym z największych lisów w tej kategorii.
A właśnie to może zaczniemy trochę od innej strony, jak już wspomniałeś Kopeckiego. No bo potem jak Huttunen został mistrzem Polski, to było bardzo dużo malkontenckiego gadania pod tytułem, że R S M P przez to nic nie znaczy, bo przyjechał obcy lokales i oklepał tam Grzyba Wróblewskiego i Kasperczyka. Czy z twojej perspektywy, z tego doświadczenia z różnych rajdów, czy jest jakaś impreza, przed którą miałbyś pewność, że sobie nie poradzisz, dopóki tam nie najeździsz kilometrów i że lokalni cię na pewno rozpykają?
Myślę, że Huttunen ma więcej takiej zdolności naturalnej, jeśli chodzi o jazdę od większości z nas, więc po pierwsze zasłużył definitywnie na, na mistrza świata. To, co się działo w Polsce, trochę mniej mnie dotyczyło, mogę tylko trochę bardziej z boku przyglądając się oceniać, tego bym wolał nie robić, ale też jak wiemy wszyscy jechał bardzo szybko i zwłaszcza drugą pętlę potrafił przycisnąć w taki sposób, że nie do końca reszta wiedziała, o co chodzi, ale tak samo też było w Mistrzostwach Świata, więc, więc udowodnił swoją prędkość na każdej nawierzchni, co ciekawe, a w Polsce w zasadzie na takiej nawierzchni, która nie jest jego naturalną nawierzchnią, bo asfalcie. Dzisiaj, dziś rozmawiałem z Andrzejem Borowczykiem na ten temat też tak zupełnie przy okazji i powiedziałem mu to dokładnie, co powiedziałem Maćkowi na mecie ostatniego odcinka i powiedziałem mu, że cieszę się, bo ten gość zasłużył jak mało kto na to mistrzostwo. I okej, można było powiedzieć, że Bulacia nie miał takiego tempa jak my w tym sezonie w zasadzie na żadnym rajdzie i okej, mogliśmy tak sprawiedliwie być znowu na drugim, tak, gdyby, gdyby nie jakiś tam po prostu pech, ale Huttunen był zdecydowanie z nas wszystkich najlepszy.
Mm, rozumiem, ale jeszcze chciałbym podrążyć ten temat doświadczenia bezpośrednio na rajdach. Był jakiś taki rajd, po którym stwierdziłeś, Boże, musiałbym tu strzelić jeszcze dwa sezony, żeby tak od blok pojechać na sto procent swoich możliwości?
Nie no, w tym sezonie w ogóle tych rajdów nie było za dużo. <laughs> E, trudno powiedzieć faktycznie, bo Turcję, <clears throat> Turcję jechaliśmy któryś raz, więc wygraliśmy ją, ale to, to nie, tam nie było Huttunena. Fajnie, że, że byliśmy na tej Estonii. W zasadzie można powiedzieć wszyscy po raz pierwszy, bo te odcinki się bardzo mocno zmieniły i kilkanaście procent było tak samo, takich samych odcinków. One są bardzo naturalne dla, dla na przykład fińskich kierowców, a, a, a wydaje mi się, że Huttunen, już zostawmy tego Huttunena, tak, bo on, on
Mhm.
On jest wszędzie szybki, ale tak samo szybki jest Østberg i z Østbergiem wygrywaliśmy też na Estonii odcinki, więc są takie rajdy, na których czuliśmy się bardzo, bardzo dobrze. Więc nie było za dużo tych rajdów. Meksyk nie pokazał, nie mógł pokazać, tak? Nawet na Meksyku wygraliśmy jakiś tam prolog, taki, znaczy prolog, taki krótki odcinek po jakiejś fabryce, gdzie, nie, gdzie było bardzo dużo zakrętów mało prostych i z tym przerywającym silnikiem wygraliśmy odcinek, ale nie, nie. Na pewno się nie boję nowych rajdów, w zasadzie nawet lubię nowe rajdy, bo wszyscy mamy białą kartkę i, i, i to jest chyba też taka kwintesencja rajdów. Oczywiście jest dobrze znać odcinki specjalne, ale jeżeli wszyscy jedziemy jako pierwsi, tak, znaczy jako ten rajd jako pierwszy, po, po raz pierwszy, to jest to takie, ja chyba się trochę, trochę więcej dzieje.
Mhm.
W samochodzie na pewno, nie? Już pomijam to, że czasami ci się wydaje, że niesamowicie zapieprzasz, a, a się okazuje, że, że inni jadą szybciej, nie? To chyba przez to, że właśnie tak mało kojarzysz tej trasy i wydaje ci się, że na każdym zakręcie gdzieś tam nie wszystko jest pod kontrolą. Także, także myślę, że to jakby nie jest, nie jest to problem, żeby, żeby jechać po raz pierwszy rajd. Okej, jedzie się go trudniej, jeżeli inni zawodnicy jechali go już na przykład dwa czy trzy, czy pięć, czy nawet dziesięć razy wcześniej, a ty jedziesz go po raz pierwszy. Ale jak widać, są zawodnicy, którzy pokazują, że to czasami nie ma większego znaczenia. To zawsze ma znaczenie, ale czasami nie, nie jakoś za duże. Im to po prostu nie przeszkadza.
No dobra, a odnośnie tego, co będzie się działo, to co byś chciał, żeby się działo w przyszłym sezonie?
Hmm.
No bo wiadomo, że jest dużo za wcześnie na konkrety, ale co byś chciał?
Masz rację. Cieszę się, że do, tak, do tego podchodzisz, bo jesteś trochę taki bardziej życiowy, nie? E, bo tak jest. E, byłoby wspaniale, gdyby, gdyby udało nam się kontynuować z grupą Lotos współpracę po raz kolejny. Byłoby to takie, taki ewenement, myślę, że nie tylko na skalę polską, bo dzięki grupie Lotos możemy my kibice też zobaczyć załogę, która ściga się w, w czołówce. I to nie byłoby takich możliwości, bo po prostu jeśli chodzi o pieniądze, bo nie mówię, że nie mamy takich zawodników, więc, więc to jest fajne. Chcielibyśmy tą współpracę kontynuować. Nie wiem, jak będzie jeszcze, jeszcze jest trochę za wcześnie, ale na pewno takiej dużo, takiej złości, złości takiej pozytywnej, sportowej jest we mnie, żeby, żeby, żeby walczyć, żeby działać, żeby poprawić pewne rzeczy. Oczywiście sporo rzeczy jest do poukładania.
do poprawienia, takiej organizacyjnej. A przyznam, że pomimo tego, że ten sezon był taki krótki, covidowy, to jednak sporo, sporo, bardzo mocno mnie zaangażował, czyli może nie, że wypalił, ale tak było sporo takich rzeczy, które, które powodowały, że nie do końca załatwiałem poszczególne tematy tak, w taki sposób, jaki powinienem załatwiać. Co za tym idzie, to przygotowanie do poszczególnych rajdów, pomimo tego, że starałem się z całych sił, jak cholera, to nie zawsze było takie, jakie bym sobie tego życzył.
A w przyszłości bardziej chciałbyś walczyć o tytuł, czy może spróbować auta W R C i zmierzyć się z topem topów?
Zanim dokończyłeś pytanie, to już się zacząłem, wiesz, śmiać, bo, bo tytuł jest zawsze czymś, co jest najważniejsze dla mnie, a w, w przyszłym roku, jeżeli miałbym taką możliwość, to chciałbym walczyć oczywiście o, o tytuł. Pytasz, czy, czy, czy duże W R C? Myślę, że <clears throat> myślę, że te, te pieniądze, które są do, potrzebne do tego, żeby wystartować na najwyższym poziomie, są, są trudne do zdobycia. I oczywiście, jeżeli będziemy mieli taką możliwość, żeby spróbować tych sił, to, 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 to z, z niej skorzystamy. Ale, ale na chwilę obecną musimy być realistami.
Eee, okej. Domyślam się, że wiesz, że nie mogę cię nie zapytać o te słodkie ploteczki pod tytułem Hyundai, Kajto i Kubica.
To są, to są plotki i w zasadzie większość z tych rzeczy to się dowiaduje w, w mediach i, i tyle, tyle mogę skomentować.
Wiesz, ja się zastanawiam, jakby to się miało odbyć, skoro Maciek Szczepaniak jest jeden.
No pewnie, wiesz, musiałby czekać gdzieś tam, nie? Albo musieliby go przewozić. No, zastanawialiśmy się nad tym, szczerze mówiąc, i no, w rajdach jest to trudne do zrobienia, myślę.
Ewentualnie, wiesz, teraz mamy pandemię, to może po prostu kamerka w aucie i on by pilotował zza biurka. <laughs> Najpierw Kubicę, później ciebie.
Ma takie doświadczenie, że jest w stanie dostosować się do mojego tempa i nagrać ten odcinek wcześniej a, i, i tylko bym go sobie gdzieś tam puścił, odtworzył w, w interkomie.
<laughs>
Poproszę inne pytanie. No niestety nie udało nam się tutaj wygrać.